Nabór do polskiej polarnej placówki naukowej w Spitsbergu. Są z nami naukowcy, z którymi udało nam się połączyć teraz. Halo, dzień dobry. O, są Państwo wszyscy.
Dzień dobry.
Dziękujemy bardzo, że wstaliście o tak wczesnej porze. Nie zimno Wam?
Nie.
Nie, niespecjalnie. <laughs> Może jest minus 10 stopni prawie, ale praktycznie nie ma wiatru, więc jest po prostu bardzo przyjemnie.
Co Państwo tam robią?
A w środku mamy trochę ciepło. Generalnie pracujemy, prowadzimy badania naukowe i dbamy też o to, żeby ta stacja funkcjonowała i mogła służyć też innym naukowcom do pracy.
I kogo szukacie do tej pracy? Bo mówimy o naborze. Kto wam jest potrzebny i co powinien, jakie mieć umiejętności?
No to są różne tutaj będą akurat różni ludzie poszukiwani, ponieważ oprócz tego, że no, szukamy na pewno meteorologów, szukamy hydrochemików, hydrochemika, osoby odpowiedzialne za monitoring magnetyzmu ziemskiego, to szukamy też bardziej technicznych osób, czyli osób, które będą właśnie za tą część techniczną odpowiedzialne, czyli powiedzmy mechanika, konserwatora, informatyka niezbędnego tutaj na stacji, więc jakby no, takie szerokie, szerokie spektrum akurat osób, które są potrzebne do pracy.
A to jest taka praca, z której nie można tak od sobie wyjść, bo przecież promy tam płyną dość rzadko. Ile miesięcy trzeba tam zostać?
Kontrakt podpisuje się na 12 miesięcy, no i siedzimy tutaj rok. Poza jakimiś ciężkimi urazami możliwości powrotu do kraju nie ma.
Ale jest też która oprócz tej nas, którzy zostajemy tu na zimę, jest też część osób, która przyjeżdża tutaj tylko na 3-4 miesiące w lecie.
No to też jest...
I to jest ekipa techniczna, która tutaj robi remonty oraz kucharz na przykład i oceanograf.
Oceanograf i pomoc kucharza.
Oceanograf.
Tak.
No jest to fascynujące, jest to bardzo ciekawa przygoda, no i piękne pejzaże, bo obserwujemy właśnie zdjęcia. Ale jak wygląda wasze życie? Gdzie mieszkacie? Co się jada? Jak wygląda dzień?
No, bardzo, bardzo zwyczajnie i domowo. Śniadanie o 9:00, obiad o 14:00. Tutaj to jest ustalone już jakby z góry. Mieszkamy, sama stacja jest takim, no może niezbyt dużym budynkiem, ale każdy z nas ma swój pokój, jest taka część powiedzmy hotelowa letnia, są laboratoria, jest duża kuchnia. Oprócz tego jakaś tam powiedzmy część magazynowa, mamy własną oczyszczalnię ścieków, mamy własną elektrownię, że tak się wyrażę. No cóż, jadamy no z tego względu, że dostawy są rzadko 2 razy w roku, jadamy Głównie mrożonki, bo tutaj największą bolączką jest to, że właśnie nie ma dostępu do świeżych warzyw i owoców, oprócz powiedzmy jakiegoś sezonu krótkiego letniego. No ale no nie narzekamy.
Nie, zupełnie. Wbrew pozorom z mrożonych rzeczy też można ugotować bardzo dobre jedzenie.
Czy sytuacja tam jest niebezpieczna? My tu w obrazku oglądamy nawet polarne niedźwiedzie. No wiemy, że to są zwierzęta dosyć niebezpieczne. Widujecie je czasami?
Raz na jakiś czas zdarza się, że odwiedza nas niedźwiedź, ale jest ich zdecydowanie o wiele mniej niż kilka, kilkanaście lat temu, a to ze względu na ocieplenie klimatu. Misie trzymają się bardziej wschodniego wybrzeża, gdzie jest po prostu zimniej.
Ale czy to jest dla was ciekawa praca, ten właściwie życie, to nie jest tylko praca, tylko życie. Czy polecalibyście młodym adeptom właśnie tych wszystkich nauk, czy zawodów, o których mówiliście wcześniej?
Zdecydowanie.
Oczywiście, tutaj powiedzmy się zaciera trochę ta taka, zaciera coś, co można powiedzieć między pracą a przygodą, tak? No bo tutaj wszyscy mówią, że przyjeżdżają tutaj z różnych pobudek, ale na pewno w większości odpowiedzi przewija się to, że chcieli właśnie, nie wiem, przeżyć jakąś taką niezwykłą przygodę i tutaj to jest takie miejsce, gdzie właśnie, nie wiem, no przygoda jest pracą, praca przygodą, to się tutaj mocno zaciera właściwie, co tu jest, znaczy co przeważa, więc no zdecydowanie tak, no. <laughs> Nie wyglądamy na nieszczęśliwych raczej, <laughs> więc na pewno warto spróbować i na pewno to niezapomniane rzecz na się na cały.
No, tak, tak.
To zachęcamy.
Dziękujemy bardzo za to łączenie, za ten wasz entuzjazm. Myślę, <laughs> tak, tylko nie za dużo, bo zupełnie niedźwiedzie nie będą już miały gdzie mieszkać.
Dużo słońca życzymy.
Ale myślę, że to jest takie też dobre miejsce, żeby, dziękujemy wam bardzo, żeby przemyśleć swoje życie, żeby troszkę się odizolować, zdystansować do różnych spraw, które nas pochłaniają. Ciekawe.